Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie takie bardzo proste leczo z kurczakiem, że tak to nazwę, chociaż nie do końca to będzie leczo, tylko taka bardzo prosta, wakacyjna, biwakowa potrawa. A więc zaczniemy od pokrojenia fileta z kurczaka i przyprawimy go bardzo prosto, tylko jakimiś ziołami prowansalskimi. Do tego dodam trochę papryki, soli i pieprzu. A więc zaczynamy. Kurczaka musimy pokroić w taką grubszą kostkę. W ten sposób. Myślę, że takie kawałeczki będą odpowiednie. One się jeszcze wysmażą. Używał będę do tego 3 filety. Do kurczaka dodaję oczywiście sól. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Świeżo roztarty czarny pieprz. Czerwoną, słodką paprykę i troszeczkę mieszanki ziół prowansalskich. Wleję do tego troszkę oleju. I dokładnie musimy to wymieszać. Mocno wmasowujemy przyprawy w mięso. Wtedy nie musimy czekać, aż mięso przejdzie przyprawami, bo je po prostu wetrzemy. Następnie na patelnię wlewam trochę oleju. Patelnia jest już rozgrzana. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. I kładziemy mięso. Mięso niech nam się podsmaża, a my w tym czasie przygotujemy warzywa, które będą nam potrzebne. A mianowicie będzie to czosnek. Czosnek nie musi być bardzo drobno posiekany. Wystarczy tak. Przewróćmy mięso. Pięknie się już zaczyna rumienić. Pokroję cebulę.
I również nie kroimy cebulki zbyt drobno. Przewróćmy ponownie kurczaka. Ale pięknie skwierczy. Następnie wkroję jedną niewielką marchew. Kroję plastry. Jeżeli będzie bardzo gruba, to kroimy w pół plasterki. Dorzucam do cebuli i mięsa. Już się zaczyna robić pięknie i kolorowo. Do pokrojenia zostały mi pieczarki, cukinia i papryka. Teraz będę kroił pieczarki. Pieczarek również nie będę kroił zbyt drobno. Sprawdźmy, co tu się dzieje. I dorzucam pieczarki. Dorzucam również czosnek. To nam niech się smaży, a ja pokroję teraz jedną czerwoną paprykę i jedną cukinię. Możemy dorzucić paprykę i cukinię.
Chwilę podsmażę i za chwileczkę dodamy pomidory z puszki. Ale zanim to zrobię, jeszcze wrzucę trochę kminu rzymskiego, bo ta potrawa powinna właśnie pachnąć takim aromatem. Do tego dosypię troszeczkę soli, bo to będzie za mało, jak wleję te pomidory. Dodam jeszcze troszeczkę czerwonej, słodkiej papryki i wyostrzymy trochę naszą potrawę, dodając płatki chili. O, ależ pięknie się smaży wszystko. No i tak będę to dusił około 15 minut i potrawa będzie gotowa. A na sam koniec dodamy ugotowany tak al dente makaron, żeby nie jeść tego samego, tylko po prostu z makaronem. To potrawa musi być syta. No i zawartość patelni jest już gotowa, aby dorzucić do niej makaron. Jak tu pięknie pachnie. Oczywiście makaron to są tagliatelle i ugotowane takie, wiecie, na pół twardo, bo będę je podgrzewał jeszcze troszeczkę teraz w patelni i one sobie dojdą. Myślę, że jest już ok, więc nakładamy i próbujemy. Trochę mięsa, trochę warzyw, żeby było zróżnicowanie na talerzu i próbujemy. Ja sobie tu usiądę na ławeczce.
Po prostu pychotka. Makaron zrobił się kremowy. Sos jest po prostu idealny. Mięso nie przeciągnięte, bo długo nie smażyliśmy. Po prostu rewelacja. No i na świeżym powietrzu jedzenie smakuje o wiele lepiej. No a ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. I taką potrawę również możemy przygotować sobie w warunkach domowych, nie tylko na zewnątrz, na takiej wielkiej patelni.